Siemaneczko, z tej strony Jadan. Dzisiaj znaleźliśmy taką stodołę. I dzisiaj sobie do niej wejdziemy. Ciekawe, co jest w środku. Wow. Zaraz tam wejdziemy, tylko sobie włączę latareczkę. Wow.
Nagramy już, jak tam wejdziemy.
Wow.
Myślę, że będzie kilka razy.
Jezu, ja się... Jestem z moją koleżanką Nikolą, więc wchodzimy. O kurde. Mam latarkę, mam.
Jestem już w środku. Jest wszystko zniszczone.
Góra rozwalona. Ej, ale ciekawe, co jest za tym. Za tym, wiesz. Tym.
No.
No to idziemy. O Jezu, myślałem, że tu będzie coś strasznego.
Ale skąd wiesz, co jeszcze tam znajdziemy dalej?
Nic. Nagrywasz czy nie?
No.
O ile ci...
Idziemy dalej. Oby to jakaś opona, coś to nie wiem, co to.
Co to?
Teraz przechodzimy.
Pokażcie. Ej, my jakby co jesteśmy dzisiaj hardcorem i mamy esse. Mam broń. No nie zastraszam, ale mam. Szki. I.
Dobra, tu już jest taki kolega tu świeci latarką.
A tu jest coś. Nic.
I tu jest jeszcze...
Nic tu nie ma za bardzo. Góra nic.
Nie wiem, może sobie tu bazę jakąś zrobimy.
Ej, baza by była dobra.
<laughs> Obiad szkoda.
Ale by...
Kurde. Ej, no tu był bruta.
Wow.
Ja już 3 filmiki nagrałam.
No i to na tyle. Tak wygląda soda. Myślałem, że spotkamy coś straszniejszego, no ale nie. Więc to na tyle. Pa, pa. Dajcie lajki i suby.